Co ja tu mam? Już Wam pokazuję coś, na co część z Was czekała. Zbroja Sapsan, sztandarowy model tej marki. I dzisiaj testujemy. Zapraszam do oglądania. Strzel S E wstrzeliło się w pogodę. Słuchajcie, dzisiaj jest pięknie, trochę wieje, ale to nam nie przeszkadza. Najważniejsze, że nie pada, a to słoneczko jest dodatkowym bonusem. Słuchajcie, mamy ten karabinek, o który pytaliście. Po filmie Zbroja Kozak właśnie pytaliście o Sapsana i jest oto Sapsan. I dzisiaj nawet nie potrzebuję mojego stojaczka, ponieważ mam dwójnóg. Jest to karabinek idealny do dwójnogu. Mamy tutaj szynę dwadzieścia dwa milimetry, więc zamontowałem sobie, prezentuje się bardzo fajnie. Sapsan to jest taki karabinek, można powiedzieć sztandarowy, jak zwał, tak zwał, zbroi, czyli ten najdroższy. On kosztuje około cztery tysiące złotych, podczas gdy Kozak kosztuje mniej więcej trzy tysiące dwieście złotych. Dlaczego taka różnica? Najprościej mówiąc, jest lepszy od y, Kozaka. I teraz tak, on występuje w dwóch wersjach. Są dwie wersje, krótsza i dłuższa, czyli czterdzieści pięć centymetrów lufa i pięćdziesiąt pięć centymetrów lufa. Tutaj jest ta wersja dłuższa. Występuje też w dwóch kolorystykach, czyli mamy tutaj, zobaczcie, taką wersję kojot i jest też taka cała czarna. To tak jeśli chodzi oczywiście o warianty. No i mamy też oczywiście dwie wersje kalibru. cztery i pół popularny, ale pięć i pół też jest bardzo popularny, zwłaszcza dla tych karabinków. Ja akurat dzisiaj mam wersję pięć i pół. W komplecie dostajecie dwa magazynki, dziesięciostrzałowe, dwa dziesięciostrzałowe magazynki i co jest fajne, dwie końcówki do ładowania. Jedna taka szybko złączka, a druga wkręcana. To jest bardzo ciekawe. Właściwie większość producentów daje tylko jedną, a tutaj zbroja daje dwie. Dzięki temu mamy większe możliwości pompowania, wiecie, doczepienia tej końcówek do naszych butli, do końcówek, do, do wężyków i tak dalej. Słuchajcie, generalnie Sapsan zwraca uwagę swoim designem, swoim wyglądem i jakością wykonania. To jest taki karabinek, wiadomo, w systemie bullpup, tak? Ale taki iście taktyczny. Ja już to kiedyś mówiłem, jakość wykonania jest tak bardziej przypomina broń palną. Nie mamy tutaj takiego delikatnego P C P a, wiecie, tureckiego czy też chińskiego, tylko naprawdę solidne wykonanie. Jeśli miałbym to do czegoś porównywać, to na przykład do H W sto, bo tutaj przede wszystkim tak, mamy estetykę, ale też materiały, które są tutaj użyte, przynajmniej jeśli mówimy o zewnętrznych tutaj częściach, to jest wszystko bardzo dobrze spasowane i jakościowo bardzo dobre. Ale to jest to, co widzimy na zewnątrz. Ale jeśli chodzi o części wewnętrzne, to też powiem Wam, mówił mi taki zaufany serwisant, całkowicie z firmy niezależnej, że akurat tutaj zbroja postarała się i wykonała wszystko bardzo dobrze i widać, że jest to różnica w porównaniu z innymi karabinkami innych marek. Lecąc sobie tutaj od tej strony, mamy regulowaną stopkę, tak? Stopka jest regulowana góra-dół, więc możemy sobie ten karabinek tutaj dostosować do naszego dołka strzeleckiego. Inaczej jak, jak leżymy, inaczej jak stoimy, bo akurat to jest ważne. Trochę inaczej będziemy sobie właśnie przykładać ten karabinek w momencie, kiedy będziemy strzelać z pozycji prone, czyli leżącej, a też inaczej, jeśli to będzie na przykład pozycja bench rest, czyli bardziej taka siedząca. To jest bardzo fajne, słuchajcie. <laughs> Nie, pytałem o to, oni powiedzieli, że po prostu tak, yy, tak lubią to w Emiratach, ponieważ oni bardzo dużo tych karabinków sprzedają do Emiratów Arabskich i tamci lubią taką skórkę, więc to zrobili, zostawili na ten nasz polski rynek i europejskie i jest to przyjemne, bo normalnie, wiecie, tutaj jest metal, tak? Tutaj jest jakiś, jakaś tam część metalowa i mogliby to tak zostawić, ale żeby było przyjemniej tutaj na tym policzku, na tej bace policzkowej, to wykończyli to taką fajną, grubą skórką, taką zamszową. Dla mnie pierwsza klasa jest ok. Następnie mamy gniazdo na magazynek. Z tej strony bliziutko. W ogóle magazynki, ja już o tym mówiłem wcześniej, to, co jest fajne w tych magazynkach, to ich prostota. Tutaj mamy tylko taki o-ring, jest to jeden kawałek aluminium, nic tutaj się nie zepsuje. Podczas gdy wiele magazynków jest wykonywane w ten sposób, że trzeba je nakręcić, tam są te części plastikowe, jakaś tam pleksji i tak dalej, to często się psuje. A tutaj absolutnie nic nam się nie zepsuje. Mamy te ząbki, które są popychane tutaj za pomocą tego mechanizmu w środku. Wkładamy magazynek, zaciągamy, można strzelać. Cichutko, a może być jeszcze ciszej, ale za chwilę o tym powiem. Lecąc dalej, mamy chwyt. I ten chwyt, mam takie trochę mieszane uczucia, bo on wykonany jest naprawdę dobrze. Jest to chwyt wykonany z laminatu, czyli drewno, wiecie, sklejka, sklejana. Natomiast jest trochę taki kanciasty, taki ociosany, że tak powiem, i nie każdemu on przypadnie do gustu. Nie powiem, bo trzyma się nieźle, ale te chwyty pistoletowe mogłyby być lepsze. Powiem Wam, że ten chwyt generalnie można sobie też dostosować, ponieważ tu spokojnie możemy go sobie odkręcić i jeśli ktoś, nie wiem, lubi majsterkować, mógłby go dostosować pod własne preferencje, z tego względu, że tak jak powiedziałem, jest to drewno, jest to laminat, więc on tutaj ładnie się nam obrobi, potem trzeba jakoś to wykończyć jakimś tam olejem lnianym i mamy chwyt dostosowany pod własną rękę. I to jest kolejna rzecz, która mi się podoba, to pompowanie tego karabinka. Od razu Wam powiem, tutaj pompujemy do trzystu barów, czyli naprawdę sporo. Kartusz sam w sobie jest całkiem duży i pompujemy robocze trzysta barów, czyli tak na przykład jak w A E A. Trochę się zdziwiłem, powiem Wam, bo normalnie jest dwieście, jak dochodzi do dwieście pięćdziesiąt, y, karabinki P C P mają, to już jest sporo, a tutaj oni się pokusili o taki naprawdę bardzo, bardzo mocny kartusz. I teraz pompowanie. Fajnie to schowali, powiem Wam, bo zobaczcie, mamy kabłąk Odsuwamy i mamy port ładowania. On jest na takim magnesiku. Pompujemy, chowamy, jest pięknie. Na pewno nic nie zgubimy, bo czasem to jest tak, że wiecie, tutaj są jakieś zakrywki, które trzeba wyciągnąć, od-, odłożymy, czasem zapomnimy, wiecie jak to jest. A tutaj ciach, ciach. No i ważna rzecz, spust. Te spusty w zbrojach, już mówiłem o tym wcześniej, są naprawdę fajnie wykonane. Przede wszystkim spust jest metalowy, tak? Jakiś tam, jakiś tam mosiądz. To jest jedna rzecz, ale druga rzecz, można to naprawdę dobrze ustawić. Już on fabrycznie jest dobrze ustawiony, za chwilę Wam pokażę. Natomiast jest też regulacja i można go jeszcze lepiej gdzieś tam dostosować. Ja nie polecam, żeby te spusty były na dotyk, tak? Ale jak ktoś lubi, czemu nie? No i jest też oczywiście bezpiecznik. Bezpiecznik jest manualny, czyli zabezpieczamy, odbezpieczamy kiedy tylko chcemy. No i dźwignia przeładowania biatlonowa. Tutaj już jest klasyka, tak? Chyba wszystkie, większość widzę P C P-ów, firm, które produkują wiatrówki P C P, przeszła na te dźwignie biatlonowe. Nie dziwię się, bo jest to bardzo wygodne. Słuchajcie, jest to na pewno dużo bardziej wygodne niż dźwignia czterotaktowa. Raz, dwa, trzy, cztery. Te dźwignie czasem są małe, ale w momencie, kiedy wprowadzono te dźwignie biatlonowe, jest to szybsze i wygodniejsze. Dla mnie bajka. Lecąc dalej, mamy szyny. Szyny dwadzieścia dwa milimetry Picatinny. Oczywiście ta górna szyna pod montaż optyki, właściwie montażu później optyki, ale są też dwie szyny boczne z jednej i z drugiej strony, do których coś tam sobie dokręcicie. Nie wiem, ktoś tam dokręci laser, może ktoś inny latarkę. Tutaj to raczej standardowo, bo tutaj też jest szyna, standardowo będzie dwójnóg, tak najbardziej yy, wychodzi, żeby tutaj zamontować dwójnóg. Ale co jest bardzo ciekawe, słuchajcie, tutaj mamy łoże. To łoże wykonane jest z metalu i to wcale nie takiego cienkiego, bo jakieś dwa, trzy milimetry blachy. I te rowki są wykonane w standardzie M-Lock. Jest to militarny, taktyczny system montażu używany w broni palnej, bardzo często w karabinkach A R piętnaście. Na przykład ja mam w swoim A R-ze, w Stack Armsie właśnie M, szynę M-Lockowską. Bardzo ją lubię, bardziej niż na przykład szyny typu dwadzieścia dwa milimetry, z tego względu, że broń jest bardziej smukła. Bo słuchajcie, jeśli w karabinie, akurat teraz mówię o broni palnej, mamy łoże, do którego dokręcone są jeszcze szyny dwadzieścia dwa milimetry, to wszystko jest bardzo takie już pogrubione, nie każdy to lubi. Natomiast jeśli mamy tylko i wyłącznie łoże w systemie M-Lock, to jest smukłe i możemy coś dokręcić, ale nie musimy. I wtedy bardzo fajnie się takie łoże trzyma. I tutaj właśnie zrobili właśnie to, to łoże M-Lockowskie ze slotami typu M-Lock. I możemy sobie coś dokręcić dodatkowo, tak? Taki standard militarny. Czemu nie? Bardzo fajne rozwiązanie. No ale sama wiatrówka, tak jak widzicie, ma takie bardzo mocne zacięcie taktyczne, więc się nie dziwię i tutaj bardzo dobrze to pasuje. Z tej strony mamy manometr. Manometr. No i mamy lufę. Lufa, no nie jest tej grubości, to jest taka nakładka. Ona pełni też trochę, no nawet nie trochę, bo bardzo skutecznie, rolę tłumika. Bo sama lufa jest, wiadomo, trochę cieńsza. I zobaczcie, karabinek.
Bez tłumika strzela bardzo, ale to bardzo cicho. Ale jak, jeśli ktoś stwierdza, że dla niego to jest jeszcze trochę za głośno, to może dokręcić jeszcze dodatkowy tłumik, ponieważ jest taka możliwość. Tutaj mamy gwint zewnętrzny i to jest taki standardowy gwint jedna druga. Większość dziewięćdziesiąt dziewięć, no może przesada, dziewięćdziesiąt procent tłumików pasuje do takiego gwintu. Pokażę Wam, jak wygląda ten strzał z tłumikiem i bez tłumika. Strzelamy bez tłumika. No jest cicho, nic więcej mi nie potrzeba. Ale wkręcamy jeszcze ten tłumik. Tak jakby był trochę zepsuty. <laughs> Okej. Okay. Ja na razie go zdejmę. Te tłumiki są bardzo wydajne. Lecąc dalej, mamy dwójnóg. No dwójnóg nie jest w komplecie, jest w naszej ofercie. Jest to fajny, standardowy dwójnóg. Można go sobie skręcić, złożyć zarówno w jedną, jak i drugą stronę. Można go sobie nawet w ten sposób zrobić. Kto co lubi, no tak też jest fajnie. Ostatnia rzecz, o której nie powiedziałem, no wiadomo, to też nie jest w komplecie, ale warto też o tym wspomnieć. Celownik optyczny, bo jak widzicie, wiatrówka nie ma przyrządów celowniczych, muszka, szczerbinka, więc jest przystosowana niejako od razu pod montaż celowników optycznych. Ta szyna dwadzieścia dwa milimetry, na, to, na tej szynie jest montaż Discovery Optics, też oczywiście dwadzieścia dwa milimetry. Tutaj akurat wysoki, a na tym montażu mamy lunetę Discovery Optics L H T, parametry trzy do dwunastu na czterdzieści dwa. dwanaście powiększenie. Generalnie zależy, do czego strzelacie, tak? Bo często pytacie, jaki celownik, no ja się pytam, jakie zastosowanie, jaki dystans, na jakim dystansie strzelasz. I właśnie pod to też dobieramy ten celownik. Czy strzelasz na przykład, nie wiem, do małych celów wielkości kapsla, czy też do tarczy, czy może do jakichś puszek. To wszystko determinuje to, jaką lunetę będziesz potrzebował. Czy trochę większe powiększenie, czy trochę mniejsze powiększenie. Często też nie da się zastosować dużej lunety, dużej, długiej, ponieważ sprzęt na to nie pozwala. Mówimy oczywiście o sprężynówkach, na przykład klasycznie łamanych. Tutaj w P C P macie pełną dowolność. Operator mi zwraca uwagę, że mi włosy rozwiewa. No trudno, tak jest, niestety wieje. Słuchajcie, a tak jeszcze abstrahując, wy to wiecie, ale też warto o tym wspomnieć. Kupując karabinki u nas, jeśli zaznaczycie opcję sprawdzenia tego karabinka, ja to wyjmę z pudełka, sprawdzę, czy aby wszystko z tą wiatrówką jest ok. Nieważne, czy to jest to Sapsan, czy Weihrauch, czy Gamo, bez znaczenia. I też ewentualnie wyeliminuję jakieś ewentualne usterki, które mogłyby gdzieś tam się przydarzyć. Też ustawiam otwarte przyrządy celownicze, jeśli wiatrówka takowe posiada. Natomiast jeśli kupicie lunetę też u nas, to my tą lunetę też ustawimy, zamontujemy na karabinku i przystrzelimy. W momencie, kiedy będziemy wysyłać do Was ten karabinek, ona zostanie zdjęta. Ona będzie przymontowana do montażu, natomiast montaż będzie zdjęty z karabinka. Chodzi o bezpieczeństwo podczas wysyłki. Jak dostajecie taki karabinek, wystarczy, że dokręcicie do szyny i wszystko jest ustawione. Oczywiście ta opcja jest całkowicie gratis dla naszych klientów. Bardzo mi rozwiewa?
<laughs> Trudno, można się śmiać. Dobra, słuchajcie, myślę, że to jest wszystko. Sprawdzimy sobie karabinek jak zwykle tymi naszymi testami, czyli sprawdzimy spust, zobaczymy, jaką ma energię. Powtarzam, to jest pięć i pół. Sobie ustawimy w tym naszym chrono, że akurat strzelamy ze śrutu pięć i pół i też odpowiednią wagę wbijemy. Wtedy zobaczymy, jaka jest energia. Pierwsze, co zrobimy, to przydałoby się załadować ten magazynek. Tym razem strzelamy z Exacta, klasyczny Diabolo, akurat to jest Jumbo. Waga jeden przecinek zero trzydzieści grama. Nie ma sensu, słuchajcie, strzelać z ciężkich śrutów w wiatrówkach pięć i pół na przykład, które są w limicie, tak? Czyli mamy limit do siedemnastu dżuli, szesnaście, siedemnaście. Nie ma sensu używać jakichś tam wielkich slagów, ponieważ będziemy mieli bardzo duży opad. Używamy średnich, takich nawet lżejszych śrutów wysokiej jakości, na przykład Exacta. No nie wiem, jak będzie z tą celnością, z tym skupieniem przy tym wietrze, ale postrzelamy, zobaczymy. W ogóle, słuchajcie, ten magazynek, ładowanie tego magazynka, jakby czas ładowania w porównaniu do tych magazynków nakręcanych, to jest tak przynajmniej dwa trzy razy szybciej. Ok, kilogramy mamy. zero przecinek trzy kilograma. zero przecinek czterdzieści dwa, widać? zero przecinek dwadzieścia sześć, wystarczy. No, słuchajcie, tutaj nie można już nic więcej kombinować. Ten spust jest naprawdę bardzo, bardzo lekki. Jeśli macie porównanie, to nie wiem, Weihrauch na przykład w, w stoku to ma ten spust jakiś ki- około kilograma, tak? Oczywiście mówię o sprężynówkach. Można tam zejść niżej. Yy, można zejść nawet do pół kilograma, bo ten rekord też daje duże możliwości, yy, ale w P C P no nie zawsze się spotyka tak lekkie spusty. Tutaj jest idealnie, ja bym więcej nie grzebał. Pewnie można jeszcze, jeszcze mniej na dotyk, ale po co? Dobra, teraz sprawdzimy energię. sto siedemdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt dziewięć. O, stabilizuje się. sto siedemdziesiąt sześć. Dobra, może wystarczy, słuchajcie. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Ok, słuchajcie, tym razem strzeliłem siedem razy, bo te pierwsze dwa strzały były jakieś takie, nie wiem, stabilizujące. I mamy taką średnią, to wydaje mi się, że to jest sto siedemdziesiąt sześć właśnie siedem, co daje nam przez trochę ponad szesnaście dżuli, bo zobaczcie, początek jest taki sto siedemdziesiąt dwa, sto siedemdziesiąt pięć i dziewięć, sto siedemdziesiąt dziewięć i osiem, sto siedemdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć i sto siedemdziesiąt sześć i siedem, ten ostatni strzał. Czyli maksa mamy sto osiemdziesiąt, to daje nam tak prawie siedemnaście dżuli, a minimum sto siedemdziesiąt dwa, te pierwsze dwa strzały takie słabsze.
No, generalnie średnia tutaj nam wychodzi jakieś trochę ponad szesnaście jouli, czyli w, mieścimy się w polskim limicie. Jest dobrze, możemy nawet na zawody jechać. Zawody są do szesnaście i dwa. Tak to wygląda w przypadku Sapsana. Równo trzydzieści metrów, a tutaj? No, trzydzieści metrów. No i strzelamy. Z tym, że nie przywiązujcie się bardzo do tych wyników, które zaraz będą na tej tarczy, z tego względu, że tak jak widzicie, wieje i to może jakoś tak mocno zaburzyć faktyczne możliwości tego karabinka, ale strzelamy. Koniec. No, ładujemy. A może zobaczymy, co tam wyszło. Okej. Zobaczymy, jak to wyszło. Ile tam było? Z osiem strzałów chyba, może dziesięć. Tutaj widzę dwa strzały, odskoki. Tu jest kilka strzałów w tej jednej dziurze. Tu to skupienie jest całkiem ok, ale tutaj mamy dwa odskoki, zwłaszcza ten. Strzelimy jeszcze raz, słuchajcie. Może tutaj. Tutaj ustawimy sobie. O, pusto. No zobaczmy. No teraz to już widziałem, że powiało grozą tam. Zobaczymy. To było pierwsze strzelanie, tu było drugie strzelanie. I tutaj tak. No tu jest słabo generalnie, ale to, to, ten wiatr faktycznie e, płata figla. Rozwalił. Na trzydzieści metrów to raczej słabe skupienie. Tutaj było dużo lepiej i widziałem, no generalnie celowałem tu. Wcześniej było ustawione tutaj, ale też jak za każdym razem inaczej się składam, to, te, to ta grupa może być trochę w innym miejscu. Celowałem sobie tu, ten wiatr fajnie znosił w tą stronę, ale tutaj już to skupienie jest fajne. Tu jest chyba pięć sześć strzałów, tu już jest, tu jest spoko. To był za duży rozrzut. No to generalnie jest ok. No trzeba by to, słuchajcie, sprawdzić na, W jakiś spokojny dzień, tak? Bo nie ma, nie ma sensu robić skupienia karabinka i testować go pod względem celności, jak jest wiatr, bo wtedy, nie wiem, no niczego nie sprawdzimy, tak? Możemy sprawdzić swoje umiejętności strzeleckie, czy potrafimy brać poprawkę na wiatr. No to tak, to oczywiście, ale nie testowanie karabinka. No niestety my też nie jesteśmy w stanie, wiecie, wybrać idealnego dnia, żeby było bezwietrznie, żeby nie padało, szczególnie teraz o tej porze roku. Także mamy to, co mamy. Co myślę o tym karabinku? Pochłaniacz śrutów. Generalnie przez to, że te magazynki tak szybko się ładuje i jest to bardzo szybko strzelny karabinek, tak? Bo dźwignia biatlonowa, szybkie strzelanie powoduje, że taka paczka śrutów bardzo szybko zostanie wystrzelona, ale to jest właśnie plus tego karabinka, że tak fajnie, tak miodnie się z niego strzela, szybko. To jest karabinek do strzelania rekreacyjnego, takie zaawansowane rekreacyjne strzelanie. Jeśli ktoś szuka właśnie tego typu konstrukcji, takiej bardziej militarnej, do strzelania gdzieś tam za domem, na działce, do utylizacji śrutów, tym bardziej, że jeśli chcemy strzelać na podwórku i gdzieś tam nie straszyć sąsiadów, to on sam w sobie jest już cichy, a jeśli domontujemy dodatkowo tłumik, to będzie ultra cichy. Dużo strzałów z jednego ładowania, nie wiem ile, ale przy tej butli, przy tym kartuszu trzysta barów to będzie z tego naprawdę bardzo dużo. To też jest kolejny plus. No fajnie, wygodnie, dwójnóg i sobie, i sobie strzelamy. Ja powiem Wam, kupił go jakiś czas temu klient, który zawiózł na, do Anglii. On tam ma farmę, na farmie bardzo dużo krów, obory, a co się z tym wiąże? Dużo szczurów. Bardzo dużo szczurów. I mówi, że dziennie potrafi ustrzelić trzysta pięćset szczurów właśnie z tego Sapsana. Mówi, że nie ma nic lepszego, ale w Polsce nie można, no co zrobimy? Takie dziwne prawo. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć! A, tego to biorę. Nie, no na pewno.